Dzień dobry, witam Was serdecznie w poniedziałek, dwudziestego piątego stycznia i to już jest ostatni tydzień, y, pierwszego miesiąca tego roku, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy i jak się czujecie, jak Wam minął ten miesiąc? Ja powiem Wam, że no, ten miesiąc, y, nie był za ciekawy, miałam dużo problemów ze snem, zwłaszcza na początku miesiąca. E, nie mogłam spać i też miałam taki spadek odporności trochę. E, byłam osłabiona, także powiem Wam, że nieciekawie, ale teraz już się wszystko unormowało, już teraz śpię normalnie, więc bardzo się cieszę z tego powodu, bo <laughs> ja i sen, e, no ja muszę się wyspać, powiem tak, że muszę się wyspać, e, więc sen jest dla mnie bardzo ważny. E, dzisiaj jakoś nie mogłam się obudzić, rano już trochę popracowałam, zrobiłam sobie teraz cappuccino na pobudkę. E, no, dużo osób śmieje się ze mnie, że piję takie cappuccino, że to zazwyczaj jakieś babcie albo stare ciotki, e, piją takie cappuccino w proszku, ale ja bardzo lubię, od dziecka zawsze lubiłam, e, także czasami sobie robię. Ogólnie nie piję kawy. Ale no jak mam taki problem, żeby się wsta-, żeby wstać, żeby się rozbudzić, no to czasami sobie zrobię cappuccino i na mnie to już mega działa, e, więc no kawa nie jest mi potrzebna. E, no i oprócz tego ten tydzień zapowiada się spokojnie, e, nie mam jakichś dużych planów. Czekam teraz, aż bank przeleje, e, kwotę kredytu do sprzedającej mieszkanie. E, także to jedyna taka ważna, no, ważna sprawa, która się dzieje w tym tygodniu, więc mam nadzieję, że będzie spokojnie.
No i, i tyle. Także życzę Wam miłego poniedziałku i zapraszam do oglądania vloga.
Włączyłam sobie serial Blown Away na Netflixie i powiem Wam, że jestem pod ogromnym podziwem uczestników i tego, co oni robią ze szkłem, jakie piękne rzeźby powstają w trakcie tego programu i w ogóle tworzenie czegokolwiek ze szkła to jest ogrom pracy. No, mam podziw ogromny dla tych wszystkich, którzy zajmują się robieniem czegokolwiek ze szkła, bo naprawdę to jest ciężka praca i uwielbiam ten serial.
Witam we wtorek, godzina dziewiętnasta. Jestem właśnie w drodze na pocztę i będę wysyłała rezygnację z mojego mieszkania. Właściciele zażyczyli sobie, żebym wysłała rezygnację pocztą. No trochę mi smutno, że się wyprowadzała, że się wyprowadzam. Mieszkałam w tym mieszkaniu przez y, półtora roku. Już się zdążyłam przyzwyczaić. Ale i tak jest trochę rzeczy, które mnie denerwowały. Teraz czeka mnie pakowanie. To nie będzie łatwe spakować się i to wszystko przewieźć. Dobrze, że przyjedzie mój tata i pomoże mi z przeprowadzką. <laughs> Ale, ale no fajnie, fajnie, że, że coś się zmienia, że coś się dzieje w życiu. Trzeba być odważnym i podejmować nowe wyzwania. Nie mówię, że od razu cho-, trzeba kupować nowy dom, ale chociaż, chociaż przeprowadzić się z jednego mieszkania do drugiego. Według mnie zawsze warto jest podjąć wyzwanie. E, zawsze to jest dla nas coś nowego i nowa sytuacja nas czegoś nauczy. I to, że jesteśmy poza strefą naszego komfortu, nie oznacza, że to jest złe. Więc, y, warto się nie bać i nie zrażać różnymi potknięciami. Warto zawsze próbować.
Wyszłam z poczty, spędziłam tam godzinę. Nie lubię chodzić na pocztę, bo zawsze to zajmuje bardzo dużo czasu. No ale trudno, panie były miłe, więc chociaż to na plus. Wysłałam list, więc już oficjalnie wyprowadzam się z dniem pierwszego marca. <laughs> Wow. Nie mogę w to uwierzyć. Ten miesiąc minie tak szybko, że nawet się nie obejrzę, a tu już będzie czas na przeprowadzkę. Mieliśmy bardzo ładną zimową pogodę. Potem pod koniec tygodnia śnieg już się roztopił. A teraz znowu dzisiaj trochę popadało, ale myślę, że już nie będzie tak ładnie i zimowo w najbliższym czasie. Może dopiero w marcu. Dziwne, że w tym roku nie było takiej prawdziwej zimy. Może jeszcze przyjdzie, kto wie. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś wielkiej ślizgawicy w dniu, kiedy się będę przeprowadzać. Tam teraz do domu. Obejrzę trochę telewizję. No i pójdę spać.
W zeszłym tygodniu na moim Instagramie pojawił się post z moimi ulubieńcami zeszłego roku i pomyślałam, że opowiem Wam też tutaj na vlogu, jakich kosmetyków używałam najczęściej i które najbardziej przypadły mi do gustu w zeszłym roku. Zacznijmy od podkładu Max Factor. Jest to podkład z dodatkiem mleczka kokosowego i S P F dwadzieścia. Bardzo przypadło mi do gustu jego krycie. Jest, ma lekką konsystencję, ale zakrywa to, co potrzeba. Nie czuć go na skórze, tak jak właśnie piszę tutaj, ma efekt drugiej skóry. I kolor też ma bardzo ładny, więc jest super. Kolejny pokażę Wam rozświetlacz. To jest rozświetlacz z Eveline Glow and Go. Jest to rozświetlacz, który wyszedł w zeszłym roku. Bardzo podoba mi się jego kolor. Ma trochę takie grube drobinki, ale mi to zupełnie nie przeszkadza. I bardzo podoba mi się, jak wygląda na policzkach. Kolejny to puder z Wibo, Fixing Powder. Jest to puder w proszku. Używam go dosyć często. Ładnie matuje i nie obciąża cery za, za bardzo, więc no, e, jak najbardziej na tak.
Do brwi używam najczęściej tego zestawu z Eveline. To jest pomada do brwi i brow gel, Brow and Go. Widać, że <laughs> używam go dosyć często, bo opakowanie już jest zniszczone. E, tutaj pomada ma bardzo ładny kolor. Żel do brwi zawiera w sobie takie jakby włoski, co też świetnie zagęszcza brwi. Do oczu najczęściej używałam maskary z Eveline Varieté. Jest to maskara, która świetnie się sprawdza, nawet gdy się nie ma za dużo rzęs, tak jak ja mam dosyć proste i rzadkie rzęsy. Dzięki tej maskarze są przedłużone i daje bardzo fajny efekt. Bardzo też ma fajną szczoteczkę, która pozwala bardzo dokładnie nałożyć tusz na rzęsy. To korektor z Catrice Liquid Camouflage. To jest kolor zero jeden chyba. W każdym razie jest bardzo jasny, idealnie nadaje się do jasnej karnacji. Za taką cenę moim zdaniem świetnie się sprawdza. Widać, że używam go dość często, bo już mi się kończy. Czas jest wymienić na nowy. I do ust najczęściej sięgałam po ten właśnie błyszczyk z Eveline Extreme Shine. Jest to kolor zero dwa Candy Pink. Nie współgra z moją karnacją. Kiedyś nie lubiłam błyszczyków, ale w zeszłym roku to się zmieniło i zaczęłam częściej po nie sięgać. I myślę, że już tak zostanie również w tym roku. Więc jeżeli jeszcze nie miałyście tego błyszczyku, to polecam.
Dziękuję bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie kciuk w górę i subskrypcję i do zobaczenia w przyszłym tygodniu w kolejnym tygodniowym vlogu.